Dzień dobry, witam serdecznie na konferencji prasowej przed meczem 21. kolejki PKO Bank Polski Ekstraklasy. Jesteśmy przed piątkowym spotkaniem, jakie Cracovia rozegra z Koroną Kielce. Mecz o godzinie 18, oczywiście na naszym stadionie. A dzisiaj są z nami trener Pasów Dawid Kroczek. Witam, trenerze.
Dzień dobry.
Jest również Mikkel Maigaard. Cześć.
Dzień dobry.
I bardzo proszę o zadawanie pytań najpierw do trenera, potem do Mikkela i proszę się przedstawić i podać redakcję. Dziękuję.
Dzień dobry, Jacek Żukowski, Gazeta Krakowska, Dziennik Polski. Trenerze, chciałem zapytać o taką rzecz. Przyjeżdża tutaj trener Jacek Zieliński z Koroną. Jak pan wspomina tą współpracę z trenerem? Krótką, bo krótką, ale na pewno coś pan może o tym powiedzieć. Czy coś pan zdążył się nauczyć, podpatrzeć od trenera Zielińskiego przez ten czas, jak byliście tu razem w Krakowie?
Znaczy, jeżeli mam być szczery, to jakby takiej współpracy bezpośredniej nie było, ponieważ trener Zieliński prowadził pierwszy zespół, ja odpowiadałem za drugą drużynę, która de facto jeszcze nie funkcjonowała, więc takiego bezpośredniej nawet współpracy czy wymiany zawodników, czy jakichś wspólnych rozmów nie było, no z racji tego, że ta drużyna nie funkcjonowała, więc jakby ciężko mi się jest do tego pytania odnieść tak naprawdę.
Dopytam, nie uczestniczył pan tutaj w treningach pierwszego zespołu, w jakichś wspólnych naradach, tym podobnym?
Nie, w momencie, kiedy byłem w Krakowie, nie uczestniczyłem pod żadnym kątem w funkcjonowaniu pierwszego zespołu.
Mhm. Dobrze. Trenerze, chciałem zapytać, jest taka seria 6 meczów bez zwycięstwa. Czy ona wprowadza niepokój, zdenerwowanie u pana? No, na pewno nie cieszycie się z tego, natomiast no jest taka kwestia, czy to właśnie pana niepokoi, bo z kolei no, sytuacje są. Gdyby ich nie było, no pewnie ten niepokój czy zdenerwowanie byłoby większe. Jak pan do tego podchodzi?
Jest to również seria 4 meczów bez porażki, więc wydaje mi się, że Są plusy ostatnich spotkań i też minusy, natomiast no nie jest to sytuacja pod żadnym pozorem dla nas nerwowa, bo też widzimy, jak zespół funkcjonuje, jak wiele rzeczy jest zrealizowanych, jak wyglądają nasze mecze i przede wszystkim bardzo ważne jest tutaj zachować spokój, nie wywracać wszystkiego do góry nogami, tylko dalej konsekwentnie realizować to, nad czym my pracujemy i przekładać to na skuteczność. No, wszyscy wiemy doskonale, że w piłce nie da się wszystkiego wygrywać i są momenty, w których jest lepszy okres, są momenty, w których jest okres bardziej wymagający i na pewno my tego nie odbieramy tutaj w kategorii, że to jest 6 meczów bez zwycięstwa, bo też wiele rzeczy, które miały ulec poprawie, uległy. Przede wszystkim nasza gra defensywna, bo w tych ostatnich spotkaniach tracimy naprawdę bardzo mało bramek i przede wszystkim dopuszczamy do małej liczby sytuacji drużyn przeciwnych. Tak jak rozmawiamy, no musimy być kompleksowi i dołożyć do tego po prostu skuteczność pod bramką rywali, bo jeżeli rozmawiamy o naszych działaniach ofensywnych, tych sytuacji jest sporo, czy wejść w pole karne, czy bezpośredniego zagrożenia pod bramką przeciwnika. Po prostu musimy tam być lepsi, musi być lepsza jakość indywidualna zawodników w momencie finalizacji danej akcji i te wyniki na pewno będą jeszcze lepsze niż są do tej pory.
Dzień dobry, panie trenerze, Rafał Nowak, teraz pasy. Ja chciałem nawiązać do tego, co pan mówił na poprzedniej konferencji prasowej, że takie proste porównywanie drużyn no nie jest proste, bo każda drużyna zmienia się co pół roku. To chciałem zapytać, jaką pan koronę znalazł, analizując te dwa ostatnie mecze? Czy może pan coś powiedzieć na temat przeciwnika, z którym Cracovia się zmierzy?
Pamiętam doskonale ten mecz, który graliśmy z Koroną na jesień. To był taki moment przejściowy, bo trener Zieliński objął ten zespół bodajże tydzień wcześniej i nie było za dużo czasu, żeby wprowadził swoje zasady i tak naprawdę z marszu trener podszedł do tego meczu z nami. Wiadomo, że znał bardzo dobrze kadrę Cracovii, zawodników, no bo pracował tutaj przez wiele lat. Natomiast tutaj, oglądając Koronę, na pewno widzimy zespół inaczej zorganizowany. Myślę, że lepiej zorganizowany, funkcjonujący na wyższym poziomie pod kątem dyscypliny taktycznej i tego będziemy się też spodziewali w meczu, jeżeli chodzi tutaj o dyspozycję naszego przeciwnika.
To jeszcze nawiążę do jednej rzeczy, do absencji Arttu Hoskonena w poprzednim meczu, bo wspomniał pan, że to było takie niespodziewane wypadnięcie Artu, że zgłosił uraz. Kiedy on dokładnie ten uraz zgłosił? To było tuż przed meczem, czy innymi słowy, tak upraszczając, czy kiedy pojawił się nowy zawodnik, nasz nowy środkowy obrońca, to Artu już był kontuzjowany, czy to się wydarzyło jakby później?
Nie, nie wydarzyło się to później, wydarzyło się to wcześniej, te jakby dwa zdarzenia zbiegły się w czasie, bo jakby Artur zgłosił uraz, natomiast robiliśmy wszystko, żeby był gotowy do meczu, natomiast nie udało się jakby doprowadzić do końca tego działania i było bardzo duże ryzyko, że jeżeli podejmiemy decyzję, aby Artur grał, to w przypadku poważniejszej kontuzji ta absencja będzie dużo dłuższa i jakby podjęliśmy decyzję, że tego ruchu, no jakby nie możemy podjąć takiego ryzyka w przypadku tutaj naszych obrońców. Gustaw dołączył tak naprawdę 2 dni wcześniej do zespołu i zaliczył jeden pełny trening przedmeczowy z drużyną, ale no byliśmy w pełni świadomi tej decyzji. No ona była trochę ryzykowna, natomiast też jakby poszukiwania zawodnika na tą pozycję, tak jak sami widzieliście, trwały określoną liczbę czasu i mocno przyłożyliśmy się też do analizy tego zawodnika, jakiego chcemy tutaj rzeczywiście pozyskać i to był zdecydowanie profil zawodnika, środkowego obrońcy, który nas tutaj satysfakcjonował, więc jakby była obawa, że może brakować zgrania i komunikacji na linii zawodnik, reszta drużyny, no bo to zawsze jest wymagające, jeżeli jest tak krótki okres w drużynie dany zawodnik. Natomiast z perspektywy meczu no widzieliśmy, że wyglądało to naprawdę solidnie i też po analizie, którą dokonaliśmy, było dużo naprawdę dobrych działań i to też jest zasługa zawodników, bo jakby też ta praca na treningu i poza treningiem i wprowadzanie nowego piłkarza do drużyny, to jest oczywiście moja rola i rola sztabu, ale też rola piłkarzy, którzy z nim na co dzień funkcjonują i tutaj wszyscy jakby wiemy doskonale, że jesteśmy jednym zespołem i idziemy w wspólnym kierunku, więc jakby tutaj myślę, że wszystko złożyło się w dobrym kierunku.
Panie trenerze, chciałem jeszcze zapytać, jak już jestem przy głosie, o to, czy ten Hoskonen będzie już teraz do dyspozycji, jak jego sytuacja wygląda. I druga sprawa, jeszcze chciałem o te błędy, znaczy nie tyle błędy, ile to, że zauważyłem, że rywale próbują was czasami zaskoczyć takimi długimi podaniami za linię obrony. Tak robił Raków i raz się udało w ostatniej chwili Tudora zatrzymać. Tu przy takiej bramce waszej straconej była trochę podobna sytuacja i tutaj już taka niefortunna interwencja i samobój. Jak zamierzacie się przed tym bronić, bo pewnie rywale może będą częściej to wykorzystywać, żeby takie piłki posyłać, bo to już jest potem ryzyko, albo się wybije, albo jest sam na sam zawodnik z bramkarzem.
Odpowiadając na pierwszą część pytania, Artur dzisiaj trenował normalnie z zespołem, więc jest w 100% zdrowy i gotowy do gry. Natomiast jeżeli chodzi o piłki za linię obrony, Raków korzystał z tego działania w pierwszej połowie meczu. W drugiej tego już tak naprawdę nie wykonywał. To był taki moment, kiedy Raków opadał na czwórkę zawodników w linii obrony, czyli jakby trochę inaczej niż mają tą bazową strukturę 3-4-3 i z tego próbował wciąć za linię do Frana. Tutaj naprawdę dobrze zareagowaliśmy, bo zarówno Dawid i Virgil kontrolowali te wcięcia.
Przed meczem z Widzewem pracowaliśmy nad zabezpieczeniem się przed długimi piłkami i w mikrocyklu treningowym realizowaliśmy sporo działań, w którym linia obrony musiała przewidywać moment, kiedy przeciwnik jest w pozycji otwartej i może tą piłkę dać za linię. Natomiast bramka z Widzewem no, nie wpadła z tego. Bramka z Widzewem wpadła z tego, że my utrzymywaliśmy się przy piłce, budowaliśmy w pierwszej tercji. Zagraliśmy zbyt krótkie podanie, nie zebraliśmy drugiej piłki i tutaj źle podziałaliśmy w tych fazach przejściowych i jakby podanie Kerka między linię nie było w zamyśle podania za linię, tylko po prostu było pod dużą presją zagrane pomiędzy obrońców, ale to nie był zamysł gry za linię, bo wykonał to tak naprawdę z trzeciej tercji drużyny Widzewa, więc jakby tutaj jest bardzo dużo przypadków, a przede wszystkim u nas błąd komunikacyjny na linii linia obrony, bramkarz, bo tego można było tak naprawdę uniknąć. No, sytuacja myślę, że jedna na milion i taka bramka już się nie powtórzy, no ale czasem tak w piłce jest, no zdajemy sobie z tego sprawę, że no tutaj nie wszystko poszło po naszej myśli, natomiast jak analizujemy tą bramkę przed całym zdarzeniem, kiedy już Dawid jakby kieruje piłkę do własnej siatki, jest dużo działań, które powinniśmy zrobić lepiej przed tym. To jest jakby finalna część tej akcji, natomiast większą analizę poświęciliśmy temu, co powinniśmy zrobić, aby uniknąć przede wszystkim braku zebrania drugiej piłki i naszym zachowaniom, kiedy budowaliśmy od tyłu, od bramkarza, bo tam uważam był największy problem pod kątem decyzyjności i działań, które podjęliśmy w momencie, kiedy mieliśmy piłkę. To była jakby konsekwencja tego, dlaczego straciliśmy bramkę.
Czy jeszcze jakieś pytania do trenera?
No, może.
Wszystko. A do trenera jeszcze?
Jeszcze do trenera, tak.
Dobrze.
Dzień dobry, panie trenerze, Stanisław Malec, teraz pasy.pl. Panie trenerze, przez cały sezon nam się przewijają minuty młodzieżowców w trochę innym kontekście. Cracovia ma w tym momencie połowę normy 1500 minut, a liderem tej takiej klasyfikacji jest właśnie Korona, chyba 4500, czyli jakby mieli 150% tej normy zrobione. I pytanie, gdyby Cracovia chciała tak bardzo korzystać z młodzieżowców, czy wiązałoby się to z jakimś bardzo radykalnym obniżeniem poziomu sportowego?
Czy myślę, że to jest takie pytanie, które może uderzyć w młodzieżowców, a nie chciałbym tego robić. Natomiast no, musimy sobie zadać najważniejsze pytanie, kto ma wyjść w pierwszej jedenastce? Czy mają wyjść zawodnicy najlepsi, czy mają wyjść zawodnicy, którzy powinni grać z perspektywy minut? I to jest ciężkie pytanie, że jakby trwa dyskusja w Polsce na ten temat od kilku lat i to nie ma na to złotego środka, bo jakby regulamin mówi jasno, że jeżeli masz pieniądze, jesteś w stanie zapłacić karę, no to graj bez młodzieżowców. Natomiast jeżeli polityka klubu jest taka, że tej kary trzeba uniknąć, znaczy no jakby dojdę zaraz do jakby sedna tego pytania.
Ale to nawet nie o kary mi chodzi.
Jeżeli de facto tej kary możesz uniknąć, no to niekoniecznie musisz ich wystawiać. Natomiast musimy rozumieć to z każdej strony. Uważam, że w mojej perspektywie zawodnik najlepszy powinien grać w pierwszej jedenastce. I to jest kluczowe. Natomiast wiemy, jakie są przepisy i tutaj musimy tym mądrze zarządzać. Wiedzą o tym również piłkarze, jakby cały pion sportowy i tutaj staramy się znaleźć oczywiście optymalne rozwiązanie. Kolejna rzecz jest taka, że też naszą rolą sztabu jest wprowadzanie młodych zawodników i to trzeba też robić umiejętnie i to czasem wiadomo wiąże się z tym, że te minuty są gdzieś tam zaliczane w większej liczbie. I też trzeba rozumieć ten margines błędu, że młody chłopak może tych błędów popełnić nieco więcej niż doświadczony piłkarz i my, myślę, realizujemy jedno i drugie, no bo te minuty wypełnimy, bo to jest taka jakby jasne stanowisko klubu w tym kontekście, które podjęliśmy już jakby na początku sezonu. Natomiast no też musimy to robić po prostu mądrze. No jeżeli widzieliśmy, że w tygodniu określona grupa zawodników wyglądała bardzo dobrze i tak też było, to zmieniliśmy koncepcję, bo wyjściowa jedenastka zapadła tak naprawdę na 2 dni przed meczem z Widzewem, bo koncepcja była inna. Natomiast dyskutowaliśmy nad tym mocno i podjęliśmy taką decyzję, że rozpoczęliśmy ten mecz bez młodzieżowca, ale jakby wiązało się to z tym, że wystawiliśmy po prostu zawodników w optymalnej dyspozycji. Co tydzień to wygląda inaczej, bo czasem ktoś wygląda nieco gorzej, ktoś wygląda nieco lepiej. Staramy się tutaj znaleźć oczywiście optymalne rozwiązania. Natomiast całe szczęście, że temat młodzieżowca w przyszłym sezonie już zostanie zamknięty i ten przepis już nie będzie obowiązywał, co mnie bardzo cieszy.
Jeszcze jedno pytanie, proszę.
Jeszcze właśnie do trenera chciałem o mecz z Koroną zapytać, jakiego meczu pan się spodziewa? Wiadomo, Korona broni się przed spadkiem, jest to drużyna zdeterminowana. Czy zazwyczaj jest tak, że słabsza drużyna przyjeżdża tutaj bronić się, raczej myśli, że ten remis to może być też sukcesem. A czy pan się spodziewa takiej Korony walczącej nawet o zwycięstwo, o 3 punkty, takiej trochę nawet jak w Warszawie, chociaż tam grali z przewagą jednego zawodnika dość długo, no ale no walczyli, widać było, że walczyli o zwycięstwo. W drugiej połowie to był taki mecz, gdzie po prostu można powiedzieć trochę jak ping-pong, bez środka pola, sytuacja za sytuację. Czy pan tu się bardziej taktycznego meczu spodziewa?
Czy myślę, że takie określenie słabsza drużyna w piłce przed meczem jest bardzo ryzykowne, bo też widzieliśmy ostatnio z perspektywy tabeli tak, może drużyna, która ma mniej punktów, bo niekoniecznie słabsza, czasem ma tych punktów mniej, no bo widzieliśmy ostatnią kolejkę i teoretycznie zespoły z dołu tabeli pozabierały punkty pierwszej czwórce, więc tutaj byłbym bardzo ostrożny z takim określeniem w stosunku tutaj do naszego przeciwnika.
Ale z punktu widzenia tabeli.
Jest to zespół, który jest na pewno zdeterminowany, jest to zespół, który jest zdyscyplinowany taktycznie, gra w określonej strukturze. Są to rzeczy powtarzalne w ostatnich dwóch spotkaniach. W meczu z Legią mecz był bardzo otwarty, ale też musimy pamiętać, że Korona wykreowała tam sporo sytuacji bramkowych. Gdyby było więcej skuteczności pod bramką Legii, to Korona by wywiozła z Warszawy 3 punkty. Oczywiście wpływ na to też duży miało to, że Legia grała o jednego zawodnika mniej, natomiast Zdajemy sobie sprawę z tego, które elementy w drużynie Korony są mocne i będziemy chcieli tutaj je zniwelować, a wykorzystać słabości i luki w ich ustawieniu, tak aby optymalnie działać w działaniach ofensywnych. I mecz, myślę, będzie bardzo zacięty. Też z jednej strony, że tutaj pracował trener Zieliński, będzie chciał się na pewno pokazać z dobrej strony. Też ma duży szacunek u naszych kibiców i to dla niego na pewno będzie prestiżowe spotkanie. I też tak jak tutaj powiedzieliście, Korona też musi punktować. I tutaj żaden zespół w tej rundzie wiosennej, niezależnie czy jest u góry tabeli, czy u dołu, no nie będzie odpuszczał. To musimy być przygotowani na bardzo ciężkie spotkania i umieć dźwigać tą presję, która będzie w jakiś sposób na nas ciążyła, że te mecze po prostu trzeba wygrywać.
Jeśli wszystkie pytania, to czas na pytania do Mikela. Jeśli są, bardzo proszę. <clears throat>
Cześć Mikel, jesteś bardzo ważnym w tej chwili zawodnikiem jedenastki wyjściowej. Powiedz, czy to jest najlepszy futbol, jaki grasz w swojej karierze sportowej obecnie? I chciałem cię zapytać o to, jeśli miałbyś sam na siebie tak spojrzeć, to jakie elementy uważasz u siebie za najsłabsze i nad którymi chciałbyś albo nad którymi pracujesz, żeby je poprawić?
A very important player in our team. Question is, is the best kind of football.
I think there's always something that you can improve as a player, but this is definitely a good period for me. I've worked hard for this, and I've got a lot of confidence from the coach and his staff, which are helping me, as well as my teammates are doing a good job every day to make me a better player. So, but still, I want to contribute more in the games and be more, how can you say, like decisive in the games. I want to score more, I want to assist more, and I want to improve this part of my game.
Do you play your best football in your career? Now?
It's definitely up there. I would say, yeah, it's maybe the best. I played also good in Norway, but it was a kind of different position. But I'm happy how I'm playing and performing, but I still have a lot I can improve.
Dwa razy Michael powiedział, że zawsze można coś poprawić w swojej grze i jest to rzeczywiście bardzo dobry czas w jego karierze, może jeden właśnie z najlepszych, jakie do tej pory miał. No, bardzo ciężko na to pracował i zyskał również duże wsparcie i zaufanie od trenera i drużyny, co sprawia, że jest lepszym graczem, ale zawsze chciałby wnosić więcej do gry, mieć więcej goli i asyst i na tym się będzie koncentrował.
Cześć Mikel, Kasper Korpak, Ekstraklasowe Przemyślenia. Ja mam pytanie, jak wygląda u Ciebie nauka języka polskiego, bo biorąc pod uwagę to, jak współpracujesz z Patrykiem Sokołowskim w środku pola, jak się rozumiecie i dogadujecie, to myślę, że chyba nie jest najgorzej.
And the question is about your Polish language. How it goes with Polish language, because you mentioned about your good cooperation with Patryk Sokołowski, so it gives me a feeling that your Polish maybe would be better.
Yeah, it's. I of course speak a lot with Patrick and some of the other Polish guys as well. So my Polish could be better. I understand more and more words, but for me it's very difficult to speak. Sometimes I even speak in Spanish with Patrick. So we have like this language. He learned me some Polish words, some Spanish words. We speak in English, so we mix a lot. But I will work on my Polish.
No więc rzeczywiście dużo rozmawiamy z Patrykiem i zdaję sobie sprawę, że język polski jego mógłby być lepszy, ale cały czas no, pracuję nad tym, rozumiem dużo słów, ale mówienie jest dla niego bardzo trudne. Rzeczywiście komunikują się sporo z Patrykiem, ale używają różnego języka, czasami po angielsku, czasami po hiszpańsku. Patryk też stara się rozmawiać z nim po angielsku, także cały czas będzie pracował nad tym, żeby poprawiać swój polski.
Mikel, a ja mam pytanie, jak twoi znajomi, twoja rodzina, twoi bliscy, którzy z pewnością po raz pierwszy mają okazję zobaczyć, jak wygląda polska ekstraklasa, polska piłka, pewnie cię oglądają, jakie są ich wrażenia? Czy możesz nam powiedzieć coś na temat tego, co twoi znajomi, rodzina na temat tego, jak ta polska piłka wygląda, ci powiedzieli?
The question is about the crush. Colleagues about the Polish league. What do you think about the Polish league and how do you like it or not?
My family.
Your family and your colleagues or environment.
Yeah, I've had my family has been here a lot to visit me, and every time they have watched the game, and they really love the atmosphere there's here in Poland, especially the fans. It's different from Scandinavian football, where it's a little bit more quiet, and they also like the football, especially now when I'm playing. They watch every weekend my games, and they like how intense the football is here and how physical it is. And they always love to see a new culture, and they really like Poland.
No więc rodzina często tutaj bywa i ogląda mecze i futbol tutaj też na Cracovii. Lubią atmosferę, ta atmosfera jest inna niż w klubach skandynawskich, które są bardziej ciche. No oczywiście lubią mecze i oglądają każdy mecz, w którym gra. Lubią intensywność i to, że ta liga jest też bardziej fizyczna niż, zakładam, liga skandynawska, więc.
To jeszcze jedno pytanie. Jakie sobie stawiasz cele osobiste? Oczywiście na pewno chodzi o cele zespołowe do osiągnięcia, ale gdybyś miał tak spojrzeć bardziej pod swoim kątem, co będzie dla ciebie takim spełnieniem sportowych ambicji?
What's your personal goal
What?
about the sports? What's your goal? Yeah, but personal.
This season or
W tym sezonie czy w ogóle?
I w tym sezonie, ale też może w ogóle, bo może na przykład Liga Angielska, nie wiem. <laughs>
no, of course, this season my goal is to play all the games. I want to stay healthy and help the team reach its goals and to come as high in Ekstraklasa as possible, because I believe we have big potential in this team. We have many good players and a great coaching staff, so I think we can achieve something good together. And in general, in football, I've been lucky to play professional football for many years now, and I have an ambition to do this for many more years. So yeah, I want to stay healthy and play football as long as I can, because this is the game I love.
No więc przede wszystkim celem jest to, żeby grać w każdym meczu Ekstraklasy i żeby być w dyspozycji i w zdrowiu, a jednocześnie być z drużyną jak najwyżej w Ekstraklasie, ponieważ jesteśmy otoczeni dobrymi trenerami, mamy świetne miejsce, żeby się rozwijać. No a jeśli chodzi o takie długofalowe cele, no to profesjonalizować się i być jak najdłużej profesjonalnym graczem. Mam jeszcze jedno pytanie do Mikkela od kibiców. Na przestrzeni tego czasu, który tutaj spędził, jak to się stało, że stał się jednym z najlepszych piłkarzy? So the question was from the fan.
Yeah. No, I think I answered it briefly before also, that it comes down to the hard work I've been put in and the mindset I have, and as well as my teammates helping me become a better player, and the coach and his staff also giving me the confidence to play my best football.
Więc wcześniej mówiłem już o tym, że tak naprawdę włożyłam dużo pracy w to, co teraz robię. Chodzi również o taki stan umysłu i nastawienie, jak również wsparcie zarówno trenerów, jak i kolegów z klubu, żeby grać jak najlepiej w piłkę nożną. Bardzo dziękuję za wszystkie pytania, również te od kibiców. Ja chciałam jeszcze tradycyjnie zachęcić do tego, żeby kupować wcześniej bilety i nie stać w kolejkach przed meczem. Przed meczem chcemy również podziękować trenerowi Zielińskiemu za pracę w Cracovii, także liczymy na Państwa obecność na trybunach już około pół godziny przed meczem. Będą również atrakcje, będą związane z dniem, w którym odbywa się mecz, czyli walentynki. Na pewno każdy znajdzie coś ciekawego dla siebie, także liczymy na Państwa obecność i do zobaczenia w piątek o 18:00. Do widzenia.